Pewnie wiecie, że cesarzowa Chin jest Chinką, a wszyscy, którzy ją otaczają, mówią po chińsku. Historia, którą chcę wam opowiedzieć, działa się przed wielu laty. Zastanawiacie się, dlaczego chcę was zanudzać, opowiadając o tym, co było. Trzeba jednak tej baśni wysłuchać, by o niej nie zapomnieć.
Zamek cesarzowej był przepiękny, najwspanialszy na świecie. Cały zrobiony z delikatnej porcelany, tak kruchej, że lada dotknięcie mogłoby ją stłuc. Władczyni całymi dniami podziwiała swoje kosztowności, nie opuszczając pałacu nawet na krok. Gościła magików.
Taniec gejsz. Wszystkie te atrakcje po pewnym czasie znudziły się jednak cesarzowej.
A, jakie to wszystko nudne. Niech mnie ktoś zaskoczy, zadziwi. Ja chcę czegoś nowego, czegoś świeżego, jak codziennie nowe pieczywo z Biedronki albo sokowa kabanoska obsmażonego w ziołach.
Dwóch nadwornych kucharzy od razu zajęło w tym rzecz. Zrobili zakupy w Biedronce, jednak i to nie poprawiło humoru naszej władczyni.
Nie, chyba nie toleruję ani glutenu, ani laktozy.
Co tu robić? Cesarzowa jest w paskudnym humorze, nic jej nie cieszy.
Sorry, taki mamy klimat.
Trzeba ją rozśmieszyć, zabawić, stanąć na rzęsach.
Ta może i nauka. Pięknie, zorganizujmy akcję. Całe cesarstwo czyta cesarzowej. A ponieważ nasza władczyni grzeszy próżnością, zacznijmy od literatury zagranicznej opisującej jej cesarstwo.
Tak też się stało. Do cesarstwa przybywały gwiazdy o najlepszej dykcji, które przez wiele godzin czytały opasłe tomiska o chińskim cesarstwie. Cesarzowa uśmiechała się i z zadowoleniem kiwała głową. Aż pewnego dnia.
Niezwykły był ogród cesarski, tak wielki, że nawet jego ogrodnicy nie wiedzieli, gdzie się skończy. Za ogrodem zaczynał się piękny las z wysokimi drzewami i głębokim jeziorem.
Las schodził aż do morza, które było niebieskie i głębokie. Wielkie okręty mogły wpływać aż pod zwisające gałęzie drzew.
A na jednej z takich gałęzi mieszkał Słowik. To on był najpiękniejszy w całym królestwie.
Co jest grane? Nie znam wcale tego słowika. Czy taki ptak w ogóle żyje w moim królestwie? Nigdy o nim nie słyszałam. Może to jest ściema? Zawołać marszałka! Może to nie mądrzejszy gościu, jak zresztą większość polityków, ale skuteczny, skuteczniejszy niż Jacksona w kulce.
Jest wasza wysokość?
Mówi się wasza wysokość, zresztą nieważne. Podobno jest tu gdzieś niezwykły ptak, Słowik. Chcę go widzieć dzisiaj na kolacji.
Ale...
Chcę go widzieć dzisiaj na kolacji. Nie rozumiesz po chińsku? Mam powtórzyć.
Dobrze, jej wysokość.
Marszałek biegał jak oszalały po wszystkich salach, krużgankach, klatkach schodowych i korytarzach, a połowa dworzan biegała za nim. Bynajmniej nie mieli oni ochoty na to, by ktoś po kolacji obfitej deptał im po brzuchach i to jeszcze bez zażycia z nim sam. Wreszcie w kuchni znalazła się biedna dziewczynka, która powiedziała:
Jezusiczku, Słowik! Znajem ci ja go dobrze, gryfnie rzępoli, a tańcuje choby w Dancing with the Stars.
Mała dziewczynko, jeśli przyprowadzisz mi tego słowika, będziesz miała u mnie takie plecy. Dam ci stałą posadę w kuchni i pozwolę ci się przyglądać, jak cesarzowa jada.
Uradowana dziewczynka poprowadziła marszałka wraz z połową dworu do miejsca, gdzie zwykle przesiadywał Słowik.
A jak pięknie śpiewa słowik.
Toż to krasulka.
Cudnie, nareszcie go słyszę. Dźwięk niczym poezja, balsam dla moich uszu, jak dzwonki kościelne.
Żaby. To on, Słowik! Słowiczku! Tak, panienko? Cesarzowa nasza łaskawa życzy sobie, żebyś przed nią zaśpiewał.
Z największą przyjemnością.
La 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 la. La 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 la.
Czy mam jeszcze raz zaśpiewać dla cesarzowej?
Cudowny słowiczku, mam zaszczyt zaprosić cię na uroczystość dworską Gdzie oczarujesz śpiewem cesarzową.
Mój śpiew brzmi najlepiej na tle drzew, ale chętnie oddam pokłon cesarzowej.
Służba szoruje zamek na przybycie Słowika.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Słowiku, zaśpiewałeś przecudnie. Pragnę ofiarować ci coś na pamiątkę. Oto czarny pantofelek z napisem Puma. Noś go na znak, że należy do cesarzowej.
Odmówił! Strasznie cesarzowej! Czeka go kara!
Cisza! Czego zatem ode mnie oczekujesz? Złotej rybki? Da się załatwić. Gwiazdki z nieba? To będzie trudniejsze, ale nie, mojej córki ci nie dam.
Cesarzowo, ja już otrzymałem największą nagrodę, jakiej mogłem oczekiwać. Pychny zamku, się najcudowniejszy skarb.
Zostań więc z nami na zamku. Ugościmy cię po królewsku.
Od tej pory Słowik pozostał przy dworze. Mieszkał we własnej klatce i dwa razy dziennie i raz w nocy mógł wyfruwać na dwór. Słowik szarpie się, chce uciec. Całe Chiny mówiły tylko o Słowiku. Aż pewnego dnia cesarzowa siedzi w fotelu. Przychodzi marszałek.
Przesyłka do cesarzowej. Mam ją przynieść?
Pewnie znowu jakieś ulotki, gazetki z Lewiatana albo jakieś inne granty. Nie, wyrzuć ten badziew.
Cesarzowo, ale to ogromne, ciężkie i pewne wartościowe paczki. Musiałem podpisać awizo w trzech miejscach.
Tak, to pewnie nowe dzieło naszym Słowiku, a może nawet trylogia. Każ przynieść. Ach, toż nasz Słowik, tylko piękniejszy, wysadzany drogocennymi kamieniami, a ten cały błyszczy się, mieni się srebrem i złotem.
Cesarzowo, tu coś piszę.
Nie piszę, tylko jest napisane. Słowik cesarzowej Japonii jest niczym wobec słowika cesarzowej Chin. A tu słowik cesarzowej Korei nie jest niczym wobec słowika cesarzowej Chin.
Ach, jakie to piękne! Ach, jakie to urocze! Ach, piękniejsze od prawdziwego słowika!
Niech zaśpiewają razem, zrobimy sobie turbo.
No w sumie to nie taki głupi pomysł.
La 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 la.
Niestety ptakom nie szło dobrze, bo sztuczne słowiki gwizdały według mechanizmu, a prawdziwy słowik gwizdał na swój oryginalny sposób. Wszyscy zatykają uszy. Cesarzowa wstaje i krzyczy.
Basta! Cisza! Finito! Toż to żywe ptaszysko śpiewać nie umie.
To nie jego wina! Ma świetne wyczucie taktu i śpiewa według swojej szkoły.
Więc sztuczne ptaki miały same śpiewać. Ich śpiew podobał się cesarskim gościom równie mocno jak śpiew prawdziwego słowika. One jednak piękniej wyglądały i błyszczały niczym bransolety czy brosze. I do tego w ogóle się nie męczyły. Prawdziwy słowik, rozczarowany zachowaniem cesarzowej i jej dworu, ucieka.
Ile jestem ci winien, ile policzyłaś mi za swą przyjaźń, ale kiedy wszystko już oddam, czy będziesz szczęśliwa i wolna, czy będziesz szczęśliwa i wolna, czy ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że przyjaźń to nie słowiczy śpiew, ani kwiaty, ani przepiękne szaty, ani przyjaźń. Kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze. Przyjaźń to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani uśmiechy małe, duże, ale przyjaźń. Kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze.
Był słowik, trudno, nie ma go, nie szkodzi. Mamy wspanialsze słowiki, które są zarówno piękne, jak i utalentowane. Postawmy je na losowych poduszkach. Niech śpiewają, tańczą, a my bawmy się. Prawy do lewego, lewy do prawego.
Od tej pory sztuczne słowiki otaczane były szczególną czcią. Cały dwór kłaniał im się. Pewnego jednak wieczoru zdarzyło się nieszczęście. Sztuczne słowiki mdleją, padają na ziemię.
Proszę zawołać doktora! Ratunku, ratunku!
Tak jest, pani cesarzowo. Co się stało?
Słowiki nie żyją!
Czy wasza wysokość zapoznacie się z
Skonsultowałaś się z farmaceutą?
Nie!
Kompletnie zajechane. Dają się tylko na zło.
Od tego czasu cesarzowa cały czas była smutna. Nic jej nie cieszyło. Nawet nie chciała patrzeć na taniec pięknych gejsz ani słuchać głosu skrzypiec. Pewnego dnia cesarzowa całkowicie opadła z sił.
Co z naszą kochaną cesarzową?
Biedna cesarzowa ledwo oddychała. Miała uczucie, jakby ktoś obok niej siedział. Otworzyła oczy, była to śmierć.
Muzyka! Ratunku, ratunku! Zagłuszyć te dźwięki! Mały złoty ptaszku! Ratuj!
Nie było jednak nikogo. Po pewnym czasie na pomoc usiadł Słowik. Gdy śpiewał, powoli odchodziły już demony. Również śmierć odeszła.
La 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 la.
Słowiku, wygnałam cię z mego królestwa, ale ty mnie nie opuściłeś. Dzięki sto dzięki. Jak mogę ci to wynagrodzić?
Wynagrodziłaś mi już to, cesarzowo, gdy widziałam po raz pierwszy księżyc.
Musisz ze mną zostać na zawsze.
Nie, cesarzowo. Moje gniazdko jest z dala od twojego pałacu. Mogę jednak przylatywać do ciebie i śpiewać ci najpiękniej. Będę śpiewać o wszystkim, co potrafię, o złym i dobrym, o szczęściu i chorobie, o wszystkim, co ukryte przed twoimi oczami. Ale nie zatrzymuj mnie tutaj. Przyrzeknij mi tylko jedno.
Wszystko, czego zapragniesz.
Nie mów nikomu o mnie.
Słowik wyfrunął.
Nie chcę czekać na kolejny znak, tyle nieodkrytych barw. Zabieram wspomnień ile muszę, żeby trwać, zostawiam stary świat. Lecę tam, gdzie chcę, nie zatrzymasz mnie, wszędzie tam, gdzie w ludzi żyła dobra krew. Może być wysoko, nawet i przez mgłę. Lecę tam, gdzie chcę, gdzie odnajdę się. Nie chcę widzieć, jak wciąż gonisz mnie, czas pocieszy mnie dziś lepiej. Wrócę jeszcze tutaj, oddech jakiś daj, nim udźwignę trochę siebie. Lecę tam, gdzie chcę, nie zatrzymasz mnie, wszędzie tam, gdzie w ludzi żyła dobra krew. Może być wysoko, nawet i przez mgłę. Lecę tam, gdzie chcę, gdzie odnajdę się.
Dziękuję bardzo.